Jeśli czujesz, że twoje emocje czasami przejmują nad tobą kontrolę, wiedz, że to bardziej powszechne, niż ci się wydaje i wcale nie jest oznaką słabości. W rzeczywistości każdy z nas doświadczył tego w pewnym momencie życia. Może zauważyłeś, jak trudno jest zapanować nad gniewem, gdy coś pójdzie nie tak, albo jak lęk cię ogarnia, kiedy sprawy wymykają się spod kontroli. Ale to nie znaczy, że nie możesz tego zmienić. Właśnie o tym będziemy dziś rozmawiać. Jeśli czujesz się zmęczony, wybuchowy albo rozbity, to nie twoja wina. Ale może być twoja odpowiedzialność. Oto dziesięć znaków, że to nie ty kontrolujesz emocje, to one rządzą tobą. Stoicy mieli na to sposób. Pokażę ci go teraz. Witaj na kanale Filozofia Stoicka, miejscu, w którym odkrywasz starożytną mądrość, która odmienia współczesne życie. Tutaj porozmawiamy o tym, jak rozpoznać momenty, w których emocje przejmują ster nad twoim życiem i jak stoicy mogą ci pomóc odzyskać kontrolę. Czy zauważyłeś, jak czasami drobiazgi potrafią wyprowadzić cię z równowagi? Jak krytyka, która wydawała się błaha, sprawiła, że wybuchłeś gniewem? Albo ten moment, kiedy pozornie mały problem urósł w twojej głowie do rangi burzy, zostawiając cię zalęknionym i niezdolnym do spokojnego myślenia? To wyraźny znak, że emocje przejęły nad tobą kontrolę, a nie odwrotnie. I nie daj się zwieść, to może zdarzyć się każdemu, niezależnie od wieku, zawodu czy życiowej historii. Stoicy rozumieli, że każdy z nas, w pewnym momencie, może stać się ofiarą własnych namiętności. Ale wierzyli też, że możemy wytrenować swój umysł tak, by stać się panami samych siebie, ucząc się rozpoznawać, kiedy emocje próbują przejąć nad nami władzę. Wyobraź sobie swój umysł jak dom. Gdy emocje wymykają się spod kontroli, to tak, jakby każdy gość mógł wejść bez pukania, robiąc bałagan w środku i zostawiając cię bezradnym. Czy już kiedyś tego doświadczyłeś? Czy czułeś, że nagle przestałeś być gospodarzem w swoim własnym emocjonalnym domu? Ta stoicka metafora pomaga nam zrozumieć, jak ważne jest uporządkowanie naszych emocji, zanim one całkowicie nas opanują. Dlatego dziś wspólnie przyjrzymy się dziesięciu znakom, że to emocje rządzą tobą i jak to zmienić. I oto pierwszy znak, gdy zauważasz, że reagujesz automatycznie, bez zastanowienia, jak odruch, to wyraźny sygnał, że emocje cię rządzą. Na przykład, ktoś cię skrytykuje i zanim się obejrzysz, od razu odpowiadasz atakiem, jakbyś musiał się bronić przed wrogiem. Ale czy ta osoba naprawdę chciała cię zaatakować? A może to tylko twoja reakcja na gniew, bez zatrzymania się i przemyślenia sytuacji? To emocjonalna pułapka, w którą wszyscy czasem wpadamy. Stoicy nazywali to namiętnościami, silnymi emocjami, które, gdy nie są kontrolowane, czynią nas niewolnikami okoliczności. Teraz zastanów się, ile razy pozwoliłeś, by gniew lub smutek przejęły nad tobą kontrolę, sprawiając, że mówiłeś lub robiłeś rzeczy, których później żałowałeś? Ile razy czułeś się bezradny wobec własnych emocji, jak pasażer w pędzącym samochodzie bez hamulców?
Napisz w komentarzu: uznaję, gdy emocje przejmują nade mną kontrolę. To pierwszy krok do zmiany, rozpoznanie problemu. Stoicy uczą nas, że nie możemy zmienić czegoś, czego nie jesteśmy świadomi. Dlatego rozpoznanie tych momentów jest kluczowe dla osobistego rozwoju. Ale na tym nie koniec, samo rozpoznanie problemu nie wystarczy, trzeba jeszcze działać. Spokojnie, nie chodzi tu o działanie impulsywne, lecz o działanie z mądrością. Filozofia stoicka jest praktyczna, a nie tylko teoretyczna. Stoicy uczą nas uważności, refleksji i dyscypliny emocjonalnej. Czy jesteś gotów, by zrobić ten krok? Od teraz wspólnie odkryjemy kolejne znaki, że emocje tobą rządzą i przede wszystkim, jak przekształcić je w sprzymierzeńców na twojej życiowej drodze. Zostań ze mną i koniecznie napisz w komentarzu, która emocja najczęściej przejmuje nad tobą kontrolę? Twoja odpowiedź może pomóc nie tylko tobie, ale też innym osobom, które przechodzą przez podobne wyzwania. Teraz weź głęboki oddech i przejdźmy do kolejnego znaku, że to emocje tobą rządzą. Zdziwisz się, jak drobne zmiany mogą całkowicie odmienić twoją relację z tym, co czujesz. Pierwszy znak, że emocje przejęły nad tobą kontrolę, to gdy reagujesz, zanim zdążysz pomyśleć. Wyobraź sobie zwyczajną sytuację, ktoś zajeżdża ci drogę lub mówi coś, co cię irytuje. Zanim się obejrzysz, już krzyczysz, złorzeczysz albo klątwiesz. Czy to brzmi znajomo? To jak iskra, która roznieca pożar nie do opanowania w twoim wnętrzu. Ten automatyczny odruch pokazuje, że w tym momencie twoje emocje są silniejsze od rozsądku. Stoicy nazywali to stanem apateia, ale nie w znaczeniu obojętności, jak wielu sądzi, lecz jako wewnętrzną wolność, zdolność, by nie być niewolnikiem własnych emocji. Wierzyli, że w każdej sytuacji, choćby najbardziej wymagającej, można zachować spokój. Nie dlatego, że ignorujemy rzeczywistość, lecz dlatego, że sami wybieramy, jak na nią reagujemy. I teraz pierwsze pytanie do ciebie. Czy reagujesz impulsywnie, czy świadomie wybierasz najlepszą odpowiedź? Napisz w komentarzu, czy zdarzyło ci się tak stracić kontrolę? Jak to było? To pierwsza wielka lekcja stoicka. Uświadomienie sobie, że gniew, frustracja czy strach mogą cię opanować, jest kluczem do odzyskania kontroli. Co ciekawe, to coś zupełnie ludzkiego, wszyscy mamy silne reakcje emocjonalne. Ale, jak przypominają nam stoicy, nie musi to być regułą w naszym życiu. Uczą oni, że zamiast reagować w gorącej chwili, powinniśmy wziąć oddech, obserwować i dopiero wtedy działać. Brzmi prosto, prawda? Ale w praktyce wymaga ogromnej dyscypliny.
Czy jesteś gotów spróbować? Jeśli tak, napisz w komentarzu, wybieram kontrolę nad sobą. Kropka. Zamknij teraz na chwilę oczy i wyobraź sobie, jak bardzo to mogłoby odmienić twoje życie. Ile kłótni udałoby się uniknąć, gdybyś zrobił krok w tył, zanim wybuchłeś? Ile przyjaźni, relacji, a nawet szans na sukces mogłoby zostać ocalonych, gdybyś nauczył się kontrolować swoją pierwszą reakcję? Pomyśl o spokoju, jaki poczułbyś, wiedząc, że nic i nikt nie jest w stanie wyprowadzić cię z równowagi, chyba że sam na to pozwolisz. To naprawdę wyzwalające, prawda? To tak, jakbyś był właścicielem swojego własnego umysłu, a nie tylko niewolnikiem własnych namiętności. Ale to dopiero początek. Istnieje coś jeszcze głębszego i bardziej niebezpiecznego niż impulsywna reakcja. To coś, co czai się w twoich myślach, które pielęgnujesz każdego dnia, często zupełnie nieświadomie. Czy zdarzyło ci się obudzić z poczuciem smutku, którego nie potrafisz wytłumaczyć? Czy zdarzyło ci się przez dni, tygodnie, a nawet miesiące rozpamiętywać coś, co wydarzyło się lata temu? Jakby nad twoją głową wisiała szara chmura, mimo że na niebie świeci słońce? To częstsze, niż myślisz. I właśnie w tym kryje się drugi wielki sygnał, że to emocje rządzą tobą, kiedy osiadają w twoim umyśle i zaczynają przejmować kontrolę nad twoimi najintymniejszymi myślami. Stoicy rozumieli, że nasz umysł jest jak ogród. Jeśli go nie pielęgnujesz, chwasty, czyli negatywne myśli, urazy, lęki, zaczynają rosnąć i przejmować wszystko. Jeśli nie pilnujesz swoich myśli, zamieniają się one w ograniczające przekonania, które kształtują twój obraz świata. To odbiera ci pełnię życia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że często to lęk, a nie rzeczywistość, powstrzymuje cię przed działaniem? Czy zauważyłeś, jak uraza do kogoś lub czegoś z przeszłości odbiera ci możliwość przeżywania teraźniejszości? Stoicy przypominają nam, że jesteśmy tym, co myślimy, dlatego musimy pielęgnować takie myśli, które nas wzmacniają, a nie takie, które nas zniewalają. A teraz zapytam cię, jakie myśli ostatnio karmisz? Czy one cię wzmacniają, czy osłabiają? Odpowiedz w komentarzach. To jest drugi klucz do odzyskania kontroli nad emocjami, uświadomienie sobie, że nie musisz wierzyć we wszystko, co pomyślisz. Tak właśnie jest, nie każda twoja myśl jest prawdą. Stoicy uczą nas, aby każdą myśl poddawać refleksji, sprawdzając, czy przybliża nas do cnoty, czy od niej oddala. Czy nas wzmacnia, czy osłabia. Czy nas wyzwala, czy zniewala. To codzienna praktyka, która wymaga odwagi i determinacji. I właśnie o tym będziemy mówić przy kolejnym sygnale.
Odkryjesz, w jaki sposób emocje potrafią przenikać nawet do najprostszych twoich nawyków, od sposobu, w jaki się budzisz, po najzwyklejsze rozmowy, i jak filozofia stoicka może pomóc ci rozbić te automatyczne schematy, transformując twój umysł i życie. Zostań ze mną w tej podróży, bo to, czego się teraz nauczysz, może być kluczem do emocjonalnej wolności, o jakiej nawet nie marzyłeś. Jesteś gotowy, aby zrobić ten krok? Jeśli tak, weź głęboki oddech, otwórz swoje serce i chodźmy razem. Drugim sygnałem, że to emocje tobą rządzą, jest to, że nie potrafisz wyłączyć swojego umysłu, nawet gdy w rzeczywistości nic się nie dzieje. Znasz tę chwilę, gdy kładziesz się do łóżka, patrzysz w sufit i czujesz, jak twoja głowa aż kipi od myśli, które nie mają końca? Czasem to lęk przed czymś, co nawet się nie wydarzyło, czasem to bolesne wspomnienie, które powraca, choć już dawno nie ma znaczenia. Znasz to? To właśnie niewidzialna siła emocji, która zamienia twoje myśli w wyimaginowane potwory. To tak, jakby twój umysł pisał scenariusze horroru oparte na niczym, jedynie na lęku, niepokoju i bólu. Stoicy nazywali to fantasia, wyobrażeniami mentalnymi, które przejmują władzę nad twoim umysłem i stają się bardziej realne niż sama rzeczywistość. Wyobraź sobie, że leżysz bezpiecznie w swoim łóżku, ale twój umysł wmawia ci, że zaraz wydarzy się coś strasznego. To tak, jakbyś żył w filmie grozy, który istnieje tylko w twojej głowie. Dlaczego to takie niebezpieczne? Bo nieświadomie zaczynasz żyć w świecie, w którym emocje decydują o tym, kim jesteś, co masz robić i co masz czuć. To tak, jakby gęsta mgła zasłoniła ci oczy, uniemożliwiając wyraźne widzenie. Ile razy podjąłeś decyzję opartą na lęku, a nie na rozumie? Ile razy zrezygnowałeś z czegoś, bo twój umysł mówił, a co, jeśli się nie uda? A co, jeśli nie jestem wystarczająco dobry? A co, jeśli mnie odrzucą? Ile szans przepadło, bo uwierzyłeś w historie, które napisały twoje emocje? A co gorsza, te historie wcale nie muszą być prawdziwe. To tylko projekcje lęku, gniewu lub smutku, które przejmują władzę nad twoim umysłem i nie pozwalają ci żyć teraźniejszością. Stoicy uczyli, że umysł można wytrenować, aby obserwował te myśli, jak widz oglądający sztukę teatralną, i zamiast im się poddawać, zadawał pytanie, czy to jest prawdziwe, czy to mi służy, czy to pomaga mi żyć lepiej? Wypróbuj to. Następnym razem, gdy poczujesz, że zalewają cię zmartwienia lub lęki, weź głęboki oddech i zapytaj siebie, czy to jest fakt, czy tylko emocjonalna projekcja? Jeśli to tylko projekcja, odpuść, nie dokarmiaj jej i wróć do teraźniejszości. Podziel się w komentarzach, czy kiedykolwiek przeżyłeś coś takiego, to uczucie, że emocje opowiadają historię, która nie do końca odpowiada rzeczywistości. Twoja historia może pomóc innym, którzy zmagają się z tym samym problemem. Pomyśl, ile osób poczułoby się silniejszych, wiedząc, że nie są sami w tej walce. I pamiętaj, nie jesteś jedyny, który zmaga się z tymi emocjonalnymi demonami. Każdy z nas przez to przechodzi, różnica polega na tym, jak na to reagujemy.
Przejście do następnego sygnału jest naturalne. Kiedy te myśli przejmują kontrolę, nie zostają tylko na powierzchni, zaczynają kształtować twoje najgłębsze przekonania. Zaczynasz wierzyć, że jesteś tym, co czujesz. Zauważyłeś, jak często mówimy, jestem nerwowy, jestem niepewny, jestem niespokojny, jakby to była stała część naszej tożsamości? To jest bardziej niebezpieczne, niż się wydaje. Kiedy mówisz jestem, definiujesz się przez emocje, oddając im władzę nad sobą. To tak, jakbyś sam zakładał sobie kajdanki i oddawał klucz w ręce emocji. Ale stoicy ostrzegają nas, emocje są ulotne, nie definiują tego, kim jesteś. Są jak chmury na niebie, czasem ciemne, czasem jasne, ale nie są samym niebem. Wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zamiast mówić jestem niespokojny, powiedział, doświadczam teraz niepokoju, ale wiem, że to minie. Widzisz różnicę? W pierwszym zdaniu jesteś więźniem emocji, w drugim jesteś panem swojego umysłu. Jesteś obserwatorem, a nie marionetką. To jest klucz do trzeciego sygnału, że emocje cię kontrolują, zaczynasz wierzyć, że one definiują to, kim jesteś. Ale prawda jest inna, nie jesteś gniewem, ani lękiem, ani smutkiem, jesteś tym, który wszystko to obserwuje. To ty decydujesz, jak działać. To ty wybierasz kolejny krok. I teraz pytanie, czy jesteś tym, co czujesz, czy jesteś tym, który obserwuje to, co czujesz? Napisz w komentarzu, jestem tym, który obserwuje. Napisz to i pokaż światu i sobie, że nie zamierzasz już być więźniem swoich emocji. Ta zmiana perspektywy jest wyzwalająca. To pierwszy krok do odzyskania kontroli nad własnym życiem. A przygotuj się, bo w kolejnym sygnale pójdziemy jeszcze głębiej, porozmawiamy o tym, jak emocje mogą wkradać się w twoje nawyki, codzienne zachowania i często zmieniać się w kogoś, kim wcale nie chcesz być. Więc zostań ze mną, bo ta stoicka podróż dopiero się zaczyna. Piąty sygnał, że emocje cię kontrolują, to wtedy, gdy pozwalasz, by przeszłość rządziła twoją teraźniejszością. Wiesz, kiedy wciąż przeżywasz w głowie tę kłótnię, która cię zraniła? Albo tę zdradę, która sprawiła, że przestałeś ufać? A może tę szansę, którą straciłeś i której wciąż żałujesz? To tak, jakby umysł wciąż na nowo wyświetlał te same sceny, powtarzając każdy szczegół i każdy ból, tak, jakby to działo się teraz. Dzieje się tak, ponieważ emocje, gdy przejmują kontrolę nad umysłem, nie mają zegara. Dla nich to, co było wczoraj, boli tak samo, jakby działo się dziś. Wyobraź sobie, że za każdym razem, gdy to przeżywasz, to tak, jakbyś otwierał ranę, która już się goiła. I za każdym razem krwawisz na nowo.
Czyż nie tak? I wiesz, co w tym najgorsze? Gdy rana jest otwarta, nie możesz iść dalej. Utknąłeś w czymś, czego nie da się już zmienić. A każda emocja, która się tam rodzi, żal, gniew, uraza, to jak łańcuch, który trzyma cię w miejscu. Stoicy przypominają nam, że przeszłość już nie istnieje. Nie ma jej tutaj, jest tylko w naszym umyśle. To tylko wspomnienie. Nie możemy zmienić tego, co się wydarzyło, ale możemy zmienić sposób, w jaki zdecydujemy sobie z tym poradzić. Jeśli czujesz, że przeszłość nadal cię kontroluje, żądaj sobie pytanie, co powstrzymuje mnie przed puszczeniem tego teraz? Może to strach, że zapomnisz lekcję, albo że znowu zostaniesz zraniony. Ale pamiętaj, odpuszczenie przeszłości nie oznacza, że wymazujesz pamięć czy ignorujesz ból, który czułeś. Oznacza tylko, że nie pozwalasz, by to decydowało o tym, co robisz, co czujesz i kim jesteś dzisiaj. Pomyśl, ile razy straciłeś dobry moment tylko dlatego, że byłeś uwięziony w tym, co było wcześniej? Ile razy pozwoliłeś, by wspomnienie porażki czy zawodu powstrzymało cię przed ponownym spróbowaniem? To tak, jakbyś żył z zaciągniętym hamulcem ręcznym, zawsze czekając, aż przeszłość znowu cię skrzywdzi. Ale prawda jest taka, że jedyną osobą, która może cię z tego uwolnić, jesteś ty sam. Teraz weź głęboki oddech i wykonaj to ćwiczenie. Zamknij na chwilę oczy i przywołaj w myślach ten moment z przeszłości, który najbardziej cię więzi. Poczuj emocje, uznaj, jaką lekcję ci przyniosła, a potem powiedz do siebie: dziękuję ci, ale teraz cię puszczam. To proste zdanie może być pierwszym krokiem do emocjonalnej wolności. Napisz w komentarzu: puszczam przeszłość. To potężne zdanie będzie ci przypominać, że to ty decydujesz, by nie być już więźniem emocjonalnych łańcuchów. Jesteś gotowy, by iść dalej, by budować teraźniejszość wolną od tego, co już minęło. A to prowadzi nas do szóstego sygnału, że emocje mogą kontrolować twoje życie, wtedy, gdy definiują nie tylko to, jak reagujesz, ale także to, kim jesteś. Przygotuj się, bo w następnym fragmencie porozmawiamy o tym, jak emocje mogą stać się twoją tożsamością i jak możesz to zmienić raz na zawsze. Piąty sygnał, że emocje cię kontrolują, to wtedy, gdy pozwalasz, by przeszłość narzucała ton twoim obecnym relacjom. Ile razy zauważyłeś, że reagujesz przesadnie na coś małego, jakieś nieodpowiednie słowo, krzywe spojrzenie, bo gdzieś głęboko w sobie wciąż nosisz starą ranę? To tak, jakby każda nowa osoba w twoim życiu musiała płacić za krzywdę, której kiedyś doświadczyłeś. I tak, nawet ci, którzy nie mają z tym nic wspólnego, stają się ofiarami twoich podejrzeń, krytyki, a czasem nawet nagromadzonej złości. Stoicy nazywali to więzieniem emocjonalnym, cyklem, w którym emocje z przeszłości kontrolują twoją teraźniejszość, a ty nawet tego nie zauważasz. Wyobraź sobie, że każdy kontakt z drugim człowiekiem przeżywasz tak, jakby był kontynuacją dawnych ran. Co z tego wynika?
Zamykasz się, chronisz na zapas, a czasem atakujesz, zanim ktoś cię zrani. Zastanów się, ile przyjaźni, relacji rodzinnych czy nawet szans zawodowych sam zniszczyłeś przez strach, że historia się powtórzy? Teraz zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie twarz osoby, którą odsunąłeś od siebie lub z którą nie mogłeś się naprawdę zbliżyć z powodu twoich podejrzeń. To boli, prawda? Ale to właśnie dowód na to, że przeszłość nadal ma nad tobą władzę. I wiesz, co jest w tym najgorsze? Dopóki nie uznasz, że jesteś więźniem tych emocji, nie będziesz w stanie w pełni przeżywać teraźniejszości. Stoicy uczą nas, że każdy moment jest wyjątkowy. Każda osoba, która wchodzi na naszą ścieżkę życia, zasługuje na prawdziwą szansę, bez etykietek, które dźwigamy z przeszłości. Gdy patrzysz na drugiego człowieka bez uprzedzeń i projekcji, otwierasz się na możliwość przemiany, zarówno własnej, jak i relacji. To jest emocjonalna wolność, życie uważne i rozsądne, bez ciężaru tego, co już się wydarzyło. Ale jak to wprowadzić w życie? Potrzeba odwagi. Odwagi, by spojrzeć w głąb siebie i zapytać, czy reaguję na teraźniejszość, czy odpowiadam na rany z przeszłości? Jeśli poczujesz, że to przeszłość wciąż rządzi tobą, weź głęboki oddech i powiedz do siebie: wybieram życie tu i teraz. Ta prosta fraza może odblokować wolność. Odpowiedz w komentarzu: uwalniam przeszłość i przyjmuję teraźniejszość. Ogłoś swoją decyzję o życiu lżejszym i bardziej autentycznym. Przypomnij sobie, nie możesz zmienić tego, co się wydarzyło, ale możesz wybrać, jak żyć od dziś. I mówiąc o wyborach, docieramy do szóstego sygnału, że emocje tobą rządzą, gdy ciągle szukasz aprobaty innych, żeby czuć się dobrze. Ale czy chcesz tak żyć? Zostań ze mną, bo w następnym akapicie porozmawiamy, jak media społecznościowe i potrzeba akceptacji mogą zniewalać twoją wolność emocjonalną i oddalać cię od tego, kim naprawdę jesteś. Szósty sygnał, że emocje tobą rządzą, to nieustanne dążenie do walidacji zewnętrznej. To tak, jakbyś miał emocjonalne lustro zawsze pod ręką, pokazujące, kim jesteś, według opinii innych. Polubienia, komentarze, pochwały to paliwo dla twojego dobrostanu. Czujesz się dobrze, gdy ktoś cię docenia, a upadasz emocjonalnie, gdy pojawiają się krytyka lub cisza. Zauważyłeś, że to pułapka? Stajesz się niewolnikiem tego, co myślą o tobie inni, a nie tego, kim naprawdę jesteś. Stoicy nazywali to emocjonalną zależnością, niewidzialnym więzieniem, które sprawia, że nieustannie potrzebujesz uznania, by czuć się wartościowym. Problem w tym, że ta walidacja nigdy nie daje pełni zadowolenia. Każde polubienie daje chwilę satysfakcji, a potem przychodzi pustka. Potrzebujesz więcej i więcej, jakby to był narkotyk emocjonalny. Zapytaj siebie, ile razy sięgnąłeś po telefon, licząc, że jakaś aprobata wypełni twoją wewnętrzną pustkę?
Teraz zamknij oczy i wyobraź sobie, jak to jest żyć bez tej potrzeby. Wyobraź sobie, że budzisz się z poczuciem, że jesteś wystarczający, że nie ma znaczenia, czy ktoś cię doceni czy skrytykuje, ponieważ twoja siła pochodzi z wnętrza. Wyobraź sobie, ile odważniejszych i szczerych decyzji podjąłbyś, gdybyś nie potrzebował zgody innych? Stoicy uczą, że prawdziwa siła to wiedza o sobie, niezależnie od tego, co mówią inni. Powiedz na głos, jestem wystarczający. To mocne zdanie, które burzy cykl zależności. Przywraca ci prawo do życia w zgodzie ze sobą. Ale uwaga, to pragnienie aprobaty nie przychodzi tylko przez media społecznościowe czy w pracy. Czasem pojawia się w codziennych sytuacjach, gdy za bardzo zależy ci na tym, by zadowolić szefa, być akceptowanym przez przyjaciół albo nie zawieść nikogo. I to prowadzi nas do kolejnego sygnału, gdy unikasz konfliktów za wszelką cenę. Zauważyłeś, że często mówisz tak, choć wolałbyś powiedzieć nie, tylko po to, by nie rozczarować innych? Jakby strach przed odrzuceniem był silniejszy niż twój własny głos. A to jasny znak, że emocje przejmują ster, nie rozum. Stoicy wierzyli, że odwaga bycia wiernym sobie, nawet jeśli to oznacza niezadowolenie innych, to fundament emocjonalnej wolności. To nie oznacza bycia nieuprzejmym ani agresywnym. To znaczy mieć odwagę żyć swoją prawdą. Zapytaj siebie, ile razy poświęciłem spokój, by uniknąć konfrontacji? Odpowiedz w komentarzu, wybieram mój spokój ponad zadowalanie innych. To klucz do emocjonalnej samowystarczalności, życie w zgodzie ze swoimi wartościami, nie z oczekiwaniami innych. A jeśli myślisz, że to już koniec, to nie. Ósmy sygnał jest subtelny, ale niszczycielski. To wtedy, gdy pozwalasz emocjom definiować twoją wartość osobistą. Zauważyłeś, jak w dni pełne smutku lub porażki zdajesz się mały i bez znaczenia? Jakby emocje mówiły ci, nie jesteś wystarczająco dobry. Ale stoicy przypominają, wartość człowieka nie zależy od tego, co czuje, zależy od tego, co wybiera czynić. Stoicy nauczali, że jesteśmy tym, co kontrolujemy, naszymi działaniami, myślami i decyzjami. I to jest wyzwalające. Nie jesteś smutkiem, który odczuwasz dzisiaj. Nie jesteś lękiem, który cię nawiedza. Jesteś tym, który wybiera, jak z tym działać. Napisz w komentarzu, jestem większy niż moje emocje. To podstawa życia stoickiego, wybór wolności emocjonalnej i zaprzestanie bycia niewolnikiem stanów, które, w głębi, są tylko przejściowe. I tak dochodzimy do dziesiątego i ostatniego sygnału, kiedy rezygnujesz z rozwoju, bo wierzysz, że twoje emocje cię definiują.
Może już kiedyś powiedziałeś sobie, taki już jestem, nie ma sensu się zmieniać. To bez wątpienia najgorsze więzienie emocjonalne, bo sprawia, że wierzysz, że jesteś zakładnikiem swoich emocji, że nie ma wyjścia, że zmiana nie jest możliwa. Ale stoicy uczyli czegoś zupełnie innego, że zmiana jest zawsze możliwa, o ile jesteś gotów dokonać innego wyboru. Mówili, że nie jesteś tym samym człowiekiem, którym byłeś wczoraj, a każdy dzień niesie ze sobą szansę na nowy początek. Nie jesteś swoim gniewem, nie jesteś swoim smutkiem, jesteś tym, który wybiera, co z tym zrobić. Wyobraź sobie, jak potężne to jest, wiedzieć, że każdego dnia możesz stać się kimś lepszym, silniejszym, mądrzejszym. Dlatego filozofia stoicka jest tak transformująca, bo przypomina nam, że jesteśmy panami swojego życia, nawet gdy emocje krzyczą w nas głośno. Dziś zapraszam Cię, abyś zrobił ten krok. Wybierz, aby być większy niż strach, gniew i smutek. Wybierz wolność emocjonalną. Jeśli dotarłeś aż tutaj, gratulacje, już pokazałeś odwagę i gotowość do zmiany. Teraz chcę Cię o coś poprosić, podziel się w komentarzu, który z tych sygnałów najbardziej Cię poruszył. Nad którym chcesz najpierw popracować? Twoja historia może zainspirować innych, którzy również przechodzą przez ten proces wewnętrznej przemiany. Zasubskrybuj kanał Filozofia Stoicka i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego materiału. Razem zamienimy ból w mądrość, a emocje w sprzymierzeńców naszej stoickiej podróży. I pamiętaj, jesteś większy niż jakakolwiek emocja.